Odcinka z serwera Algoria. Od razu chciałem was poinformować, że nie gram Surą WP, ponieważ gra Surą jest za nudna, po prostu nic, znaczy się ogólnie to na każdym serwerze gram Sura, Sura tu, Sura tam, więc stwierdziłem, że może coś innego, może jakiś mental. Ogólnie to Sura WP to najlepsza klasa do expienia na metki, na wszystko. I stwierdziłem, że będzie za łatwo i ta seria będzie za nudna, ponieważ wszystko osiągnę za szybko. Więc postanowiłem grać wojownikiem mentalem i mam nadzieję, że przy tym zostanę i nie będę więcej zmieniał, bo chciałbym wreszcie osiągnąć coś więcej. Ogólnie to tym WP-kiem wbiłem 75 poziom, no i ogarnąłem trochę, tak można powiedzieć, EQ i itemków. Mam ponad 1 KKK Yang, mam jakieś tutaj dłonie krytyka, te obrona, takie boga smoków, trochę potów. Dwie rękawice, jakąś małż, algoryjskie kufry, ale to tworzę na końcu odcinka. Perełkę, jakieś tam EQ podstawowe już mam z HP, tutaj FMS-a 33 średnie. Ogólnie to trochę autopotów. Dlaczego mam dwie skrzynie? What the fuck? Dobra, nieważne, <laughs> nie wiem dlaczego, ale okej. No i tutaj PDK na 30 minut dropnął mi z tych algoryjskich kufrów. Partę plus 7 robiłem ją, Akademii wszystkie wbiły od razu, jakieś tutaj EQ, które też będę ulepszał, bo przyda się na wyższym levelu. No ale na razie mam tylko jedną małż, więc się nie opłaca. Ogólnie to nie będę was zanudzał, może zobaczymy się przy jakichś level upach lub coś w tym stylu. Do zobaczenia w kolejnym klipie. Siemanko, widzimy się po raz kolejny i chciałem się... Jaki fail. Widzimy się po raz kolejny i mam do was parę pytań, ponieważ... Stop. Więc tak, mam do was parę pytań, ponieważ nie wiem, czy silne ciało wbijać na G, bo o ile mi się dobrze wydaje chyba, zostawia się je na G, ponieważ jest większe szycie w grocie, jeżeli mam więcej defa, więc chyba zostawię, więc nie wiem, jeżeli możecie mi pomóc, to powiedzcie, napiszcie w komentarzu, byłbym bardzo wdzięczny. I ogólnie to zapomniałem, co miałem powiedzieć. A, jeżeli ktoś ma stalkę na sell dla woja, to z chęcią kupię, piszcie w grze. Cele, mam nadzieję, że cenę się dogadamy, nie będziecie chcieli <laughs> zbyt dużo, bo nie mam zbyt dużo kasy. A mam nadzieję, że rozsądna cena wyjdzie z tego. I ogólnie to, jeżeli ktoś z was ma jakąś gildię lub wie, jaka gildia ma TS-a, jest taka ogarnięta i nie jest masówką, że na przykład na TS-ie wystarczy mi na TS-ie wystarczy 3-4 osoby, żeby się działo, nie więcej. Nie lubię, jak się wszyscy drą, ponieważ jest to dla mnie chore trochę. No ale cóż.
No to jeżeli macie jakąś odpowiedź na moje pytanie, które zadałem, to napiszcie w grze lub pod filmikiem. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce. Ogólnie to stwierdziłem, że nie będę wam nagrywał wszystkich level upów moich do 36, ponieważ to jest bez sensu. Dobra, jeżeli to był może jakiś serwer hard, gdzie expi się jeden level 10 minut na przykład, to może bym wtedy wam to pokazał, ale stwierdziłem, że to nie ma sensu, bo już to widzieliście u wielu osób i sami to robiliście, więc mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza, że tego nie zobaczycie. No i tutaj wbiłem skilla od razu na P. Głos nie jest dogrywany, głos jest nagrywany na żywo. Więc mam nadzieję, że zrozumiecie, że mogę się czasem pomylić lub coś w tym stylu, bo tak bywa po prostu. Ogólnie to do tego 36 levela zarobiłem jakieś 30 kk w Yangach, czyli miałem już na jeden kamień duchowy. No i tu 11 po 3 miliony, 12 po 5 i 4 po 1, akurat na tym nie ubolewam. O, to się sprzedaje? To nawet nie wiedziałem, dobra. A zresztą. No i wydrobiłem około 15 algoryjskich kufrów, więc nie jest tak źle, można powiedzieć, bo jest naprawdę, można trochę nawet zarobić, na samym expie tu praktycznie jest zarobek dobry. Do usłyszenia w następnym momencie. Chyba. Stwierdziłem, że nie będę wam pokazywał całego expa mojego, ponieważ jest to bez sensu, bo V2. No co, V2 jak V2, expi się do 75 levela, jest to bardzo nudne. Więc może jeżeli będę miał wam coś do powiedzenia lub coś ciekawszego się zdarzy, to po prostu to wtedy nagram i wam pokażę. Więc wydaje mi się, że do usłyszenia później, siemanko. Ogólnie to drop na spotach możecie zobaczyć, jaki jest, bo praktycznie z każdego spota leci po tyle samo, nawet nieraz więcej, przynajmniej mi, no nie wiem. Naprawdę tutaj jest taka masakra, żeby zarobić. Ogólnie do 75 levela, no ja zrobiłem to 1 KKK do 75 sam do 75 levela. No i wydaje mi się, że to jest, no nie wiem, sporo kasy jak do tego levela. Jeszcze tutaj, no zależy w sumie, czy ktoś sam dropi, czy kupuje itemki, bo jeżeli ktoś na przykład chce kupić stalkę dla ninja, to jest max kasy gdzieś około, czyli dla wojaszy to jest pewnie jeszcze więcej. Więc nie wiem, w sumie to wydaje mi się, że można trochę zarobić ogólnie tutaj. I jeżeli ktoś nie chce się męczyć z dropem, to dropieniem na metkach, to wydaje mi się również, że po pewnym czasie jakoś będzie miał kasę, żeby sobie coś kupić. No i ogólnie to na razie tyle. Nie wiem, wydaje mi się, że w tym odcinku pokażę wam exp do 75 levela może. I od razu chciałem przeprosić za to takie, co było wcięcie tutaj u góry, ale po prostu nie wiem, dlaczego tak się zrobiło. Więc mamy to, szczerze mówiąc, wyjebane.
I no i ogólnie to sorki za takiego faila małego. Do zobaczenia później na dedzie. Ogólnie to odcinek kończymy na 70 levelu. Miał być 75, ale jakoś tak nie za bardzo mi się chce expić na razie, bo jeżdżą ludzie, jeżdżą, ksują, wbijają się co chwilę bronią bez bonów. Na razie nic im nie walnę, ani im nie zabije. Więc zobaczymy się w mieście przy wbijaniu skilli i otwieraniu 100 algoryjskich kufrów. Do zobaczenia. Dobra, to na razie otworzymy może te 100 kufrów, a potem wezmę się za wbijanie dwóch skilli z W na P. Mam nadzieję, że dropnie jakiś pedek lub coś w tym stylu, bo naprawdę by się to przydało. Chyba pedeka nie będzie. Yeah. Dwa pedeki. Może jeszcze jeden? Nie. No dobra, ale są dwa pedeki, czy już ogólnie mam 3 PD. KD plus 4? No dobra. 13, inteligencja, boga smoków, ataki. Potów po 200, czyli starczy mi do końca gry. Ogólnie to jestem zadowolony z tych pedeków, nie wiem, mogę dropnąć trochę więcej, ale w sumie to lepsze coś, lepsze 3 niż 1 na przykład, więc teraz może skille. Gdzie tutaj to jest? Co 2 godziny. Zrobię może taki myk. Walnięcie. Bym był bardzo zadowolony, gdyby nie musiał chociaż sporo kasy wydać na te skille, bo miałem pierwszego wojownika, to wydałem około 200 czy tam 300 kk i nie wbił mi na przykład żaden skill. To nie byłem szczerze zadowolony z tego. Chociaż jak mają wbić, to i tak bije jakoś. No i tutaj na przykład nie wbiłem. No to idziemy dalej po kamienie. Nie wiem, sorki, że odcinek może taki długi, nie wiem, czy kogoś to będzie interesowało obejrzenie całego, ale mam nadzieję, że nie wyjdzie najgorzej. Tak, nareszcie skill walnięcie na P za trzecią próbą. Trochę zbijemy sobie rangi może. Może tąpnięcie też wejdzie. Nie no, silnego chyba nie będę wbijał ogólnie, bo się nie opłaca, tak mi się przynajmniej wydaje. Nie, że żałuję kasy, tylko że... no. Tylko że chyba się nie... no chyba będzie wchodziło we mnie większe szycie na PvP i w Atlantydzie, więc może odpuszczę sobie.
Gdzie to jest? Gdzie to jest? Nie kupiłem? A kupiłem tylko to. Ogólnie to dziękuję za wszystkie wyświetlenia, za wszystkie łapki, za wasze suby, bo naprawdę dla mnie to wiele znaczy, motywuje mnie do dalszego kręcenia i do zbierania materiału dla was. Nie wiem, ogólnie jeżeli ktoś ogląda serię z Ethany, to pozdrawiam tam wszystkich i ogólnie chciałbym zaprosić was do wspólnej gry na Ethanie, jak i na Algorii. Jeżeli macie jakąś gildię tutaj, to z chęcią do niej dojdę. Kolejny skill nie wchodzi. No to powiem wam, że chyba się pomęczę trochę z tym. I ogólnie mi to zajmie. Może to nie no, w sumie nie przyspieszę tego już, bo no i się nie opłaca przyspieszać, bo akurat skill mi wbił, czyli mam już, ile to jest? 4 skille na P. Kasy trochę poszło. Ogólnie to, jeżeli mówię, jeżeli ktoś ma stalkę jakąś na sell, to napiszcie, bo naprawdę z chęcią kupię. Tu może otworzymy już te sztabki złota. Nie wiem, tej pojedynka to jest takie bez sensu, że one w ogóle dropią. Te po 3 to już jest zawsze coś, no i po 5 to już jest bajka. Bo naprawdę ich mam sporo. Nie wiem, pewnie te sztabki da się selać, ale szczerze to wolę <laughs> otworzyć sam i patrzeć, jak kasa wpływa. Czyli ogólnie mam 1,6 KKK, 3 pedeki, 2 rękawice, no i jest lightowo. No i wydaje mi się, że to już będzie na dzisiaj to będzie koniec, ponieważ nie mam już czego wam pokazać, no bym musiał dobić na 75, ale szczerze mi się za bardzo nie chce. Więc łapkujcie, subujcie i komentujcie. Do zobaczenia następnym razem. Siemanko. O, i wracając jeszcze, ostatnie słowo wam powiem. Pozdrawiam Harry'ego Pottera, który grał na Ethanie i wczoraj mnie bił cały wieczór i gra również tutaj, więc pozdro dla ciebie, siemanko.